Zapraszam Cię gorąco, serdecznie, widzu, do subskrypcji, do polajkowania tego filmu, no i oczywiście do subskrypcji tego kanału. Jak im nas więcej, tym lepiej. Bardzo cieszę się, że jest już nas tak dużo. Cieszę się, że te filmy gdzieś tam lecą do Was i cieszą również oko i Was, sprawiają Wam radość, rozrywkę, etc., etc. Każdy sobie może przypisać, jakie właściwości ten film dla nich ma. Ładne, duże ule. Ula, ula. Siekula. <laughs> Jakieś głupawki naprawdę. Również korzystając z okazji, że tutaj jesteście, zapraszam na mojego Discorda. Oczywiście Discord jest w opisie kanału. Wbijajcie, zbijcie piątkę, dajcie znać, co tam u was. Może sobie pogadamy, może razem pogramy. Także zapraszam serdecznie też na Discorda.